Siemanko, z tej strony kotkocislaw i w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie event w Fortnite. Jak widzicie, jest pięćdziesiąt sekund do rozpoczęcia eventu, więc czekamy i ciekawe, co się stanie z agencją. Możecie obstawić w komentarzach. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z Fortnite'a, zostawcie dwadzieścia lajków, to nagram. A my już czekamy. Może wejdę na górę, żeby był... Tam są ludzie, patrzą na ten event też z góry. Więc jest dobrze. Zobaczę tylko, czy się nagrywa. Dobra. Możemy lecieć. Zostało czternaście sekund. Co się stanie? Czy tutaj ma broń. Coś mu się zbugowało, bo nie widać w jego rękach broni. Więc nie wiem. Dobra. I się zaczyna event. Co się stanie? Patrzymy na sejfy. Nic chyba się nie dzieje na razie. Mam wrażenie, że się podnosi woda, ale to chyba nie. Bo po prostu jakaś muzyka się włączy. O! Odpaliła się. Odpalają się wszędzie rakiety jakieś. Tego się chyba nikt nie spodziewał. Gdzie by tu stanąć, żeby był najlepszy widok? Tutaj stanę. Są już trzy, cztery rakiety. Jeszcze została piąta, ostatnia. Tutaj możecie zauważyć. I co się stanie? Pewnie tu się coś utworzy nad górą. Wysadziło agencję. Jest maszyna zakłady. Nic nie widać w tych dymach. Więc trochę odejdę. Nikt się chyba nie spodziewał, że tak będzie wyglądać ta maszyna zakłady. Więc jest ciekawie.
Idą jakieś iskry od tego. O, jest grawitacja zwiększona. W sumie to zmniejszona. Unoszę się ciągle. Ludzie już tam są na górze. Więc lecimy do nich. Coś się z mapą dzieje, nic na razie się z mapą nie stało. Jesteśmy u góry, chyba żeby wszystko widzieć. Ja myślę, że tylko agencja zostanie taka zniszczona i to tyle chyba z tego eventu. Bo jak coś się stało. Jest biuro z pierwszego sezonu. Pierwsza osoba. Co się dzieje? Zrobiłem szybko screena, żeby była na miniaturkę. Dobra. Wpadliśmy do wody. Jest burza. Powiększyło się kółko. Myślałem, że się da pływać, a jednak nie. Mam tu na full ustawienia graficznych, więc siedemdziesiąt F P S ów jest podczas takiego eventu. Niestety, ale i tak to dobrze jest. Znowu mamy tu grawitację. Idą jakieś... Idą pięć promieni w te rakiety. Spróbuję wylądować na tej fladze potem, ale wątpię, że się uda. Dobra, patrzymy. Na razie to tak impulsuje. Się nic nie dzieje na razie z tym, tylko impulsuje. I się skończyło chyba. Nie można się ruszać. To się zbugowało. Nie można się ruszać w ogóle. Jednak coś się jeszcze dzieje. Kręcić to się. I się chowa.
Znowu jest to, to i pierwsza osoba. Tak by wyglądała gra w pierwszej osobie w Fortnite. Może będzie pierwsza osoba w Fortnite, nie wiem. Jeszcze się nie skończył event. Już trwa chwilę. Już ponad sześć minut. Nie da się pływać jak na razie. Jest ocean! Co się dzieje? Tego się nie spodziewałem. Blokują tutaj, ale spróbuję wyjść. Co tu się stało? Jakieś rekiny. Drzewa. Tak jak niektórzy... Co tu się dzieje? O. Tfue, czy... Jak on tam ma? Co tu się dzieje? Jest sportowy bus i mapa jest cała w wodzie. Co tu się stało? Podziękuję kierowcy busu. Ja dziękuję za taki event. Cała mapa w wodzie. Co tu się stało? Nie, nie mówcie, że będzie taka mała mapa. Chyba nas wywali wszystkich naraz. No nie, można wyskakiwać. Lecę wodę zobaczyć. Da się pływać w wodzie. Co się dzieje? I tak, ze strefą chyba się przesuwa ta woda. Ale nie jestem pewien, zobaczmy to. Tak, teraz jako strefa robi woda. Co się dzieje?
Dobra, zabił mnie, szyb-, szybko polecę teraz. Pomijam to. Biorę byle co. I dobra. Wylądujemy sobie na górce i oglądamy to. Da się to wstrzelać, czy nie wiem. Ciekawe, co by się stało, jakby tam na samą górę wypłynąć. Sobie expo przy okazji zbiorę. Mam sześćdziesiąty trzeci level. Da się w te ryby strzelać? I czy to jest koniec eventu, czy jeszcze nie? To nie wiem. Nie wiem, czy to już koniec eventu, czy jeszcze nie. Poczekamy te chwilę, kilka minut. A mnie ciekawi, co by się stało, jakbym wyszedł na górę. Sprawdźmy to zaraz. Tylko trzeba drzewa pozbierać. No to chyba już koniec eventu. Tego się nie spodziewałem, że będzie jako strefa. A mapa się coś zmienia? Nie, tylko agencja. Jeszcze się nie zaktualizowała, pewnie w najbliższej aktualizacji zaktualizują mapę. Zbieramy drzewa i pójdziemy na górę, żeby zobaczyć, co tam jest. Nie wiem, czy mi pięćset wystarczy, ale może wystarczy. To więc lecimy z budowaniem do góry. Jeśli nikt nam tylko tego nie skolapsował, to będę tak chodził. Czy to niszczy budowlę? Nie, nie niszczy na szczęście. No i może nie starczyć.
Trochę chyba zabraknie. No strzelają. Jacy spoceńcy. No i skolapsował mnie. I to chyba koniec eventu. Dobra, to już chyba koniec eventu. Więc ja się z wami żegnam. I cześć.